Przedstaw wyrażenie w postaci logarytmu o podstawie 2. No i zanim przejdę do zadań, wyprowadzę wzór, którego nie ma w podręczniku, w tablicach chyba też nie ma. Logarytm przy podstawie a do potęgi n z b. Przy odpowiednich założeniach, czyli że b jest większe od 0, a jest większe od 0, różne od 1. Ten wzór troszeczkę ułatwi. Nie będę musiał za każdym razem jakby tego przekształcenia wykonywać, tylko jak zrobię raz wyprowadzenie, to już będę mógł z tego korzystać. I to tak. Korzystając z wzoru na zamianę podstaw, jeżeli zrobię odwrotność, to w przypadku logarytmu następuje zamiana liczby logarytmowanej z podstawą. Korzystając ze wzoru na logarytm potęgi, mogę wykładnik liczby logarytmowanej zapisać przed logarytmem, czyli mam 1 przez n razy 1 przez logarytm przy podstawie b z a. I jeszcze raz ze wzoru na zamianę, na odwrotność logarytmu, jeżeli mam odwrotność, to mogę zrobić logarytm przy podstawie a z b. Czyli będę korzystał teraz z wzoru, że jeżeli mam do potęgi podstawę logarytmu, to przed logarytmem mogę zapisać odwrotność wykładnika. Logarytm przy podstawie a z b. No i tego wzoru nie ma w tablicach, ale ponieważ ja go tutaj wyprowadziłem, to będę mógł z niego korzystać. Podpunkt A. Logarytm przy podstawie 16 z 3 jest równy. I mam to wszystko zapisać za pomocą logarytmu o podstawie 2. Czyli to jest logarytm przy podstawie 2 do potęgi czwartej z 3. No i zgodnie z tym wzorem, który tutaj przed chwilą się pojawił, to jest 1 czwarta logarytmu przy podstawie 2 z 3 i korzystając ze wzoru na potęgę, mogę ten wykładnik zapisać 3 do potęgi 1 czwarta, czyli inaczej jeszcze zapisane to jest pierwiastek czwartego stopnia z 3. Podpunkt B. Logarytm przy podstawie 5 dziesiątych z 7 to jest inaczej logarytm przy podstawie 1 druga z 7. Jeszcze inaczej to jest logarytm przy podstawie 2 do potęgi minus pierwszej z 7. Czyli przed logarytm idzie odwrotność wykładnika, czyli nadal to jest minus 1. Logarytm przy podstawie 2 z 7, czyli logarytm przy podstawie 2 z 7 do potęgi minus pierwszej. No właściwie mogłoby chyba tak zostać, ale jeszcze zapiszę, że to jest 2 z 1 siódmej.
Podpunkt C, logarytm przy podstawie pierwiastek 2 z 11, czyli logarytm przy podstawie 2 do potęgi 1 drugiej, no bo pierwiastek to jest inaczej potęga o wykładniku 1 druga. Przed logarytmem odwrotność, czyli dwa logarytmy przy podstawie 2 z 11, czyli logarytm przy podstawie 2 z 11 do kwadratu. No a to jest 121, czyli logarytm przy podstawie 2 ze 121. No i podpunkt D, logarytm przy podstawie 1 ósma z 9, czyli logarytm przy podstawie 2 do potęgi minus trzeciej z 9. Przed wykładnik odwrotność, przed logarytm odwrotność wykładnika, czyli minus 1 trzecia logarytm przy podstawie 2 z 9, czyli logarytm przy podstawie 2 9 do minus 1 trzeciej. No i właściwie tak może zostać, tak? Bo nie muszę tego zamieniać na pierwiastek, mam tylko przedstawić to w postaci logarytmu przy podstawie 2. I jest to logarytm przy podstawie 2 z 9 do minus 1 trzeciej. Podpunkt E. Logarytm przy podstawie 4 z 6 dodać logarytm przy podstawie 8 z 6. No tutaj mam dwa logarytmy, czyli trochę bardziej skomplikowana rzecz. Logarytm z 2 do kwadratu z 6 dodać logarytm z 2 do potęgi trzeciej z 6. To jest 1 druga logarytmu z 6 przy podstawie 2 dodać 1 trzecia logarytmu przy podstawie 2 z 6. No i teraz w tym przypadku akurat zadania mogę podejść do tego na dwa sposoby, na dwie różne rzeczy. To znaczy tak, tą jedną drugą zapisać jako wykładnik i tą jedną trzecią zapisać jako wykładnik i dodać do siebie logarytmy, czyli logarytm i iloczyn z liczb logarytmowanych, albo mogę te logarytmy do siebie po prostu dodać jako wyrazy podobne, że mam 1 druga takiego wyrażenia i 1 trzecia takiego wyrażenia, czyli dodaję wyrazy podobne. 1 druga plus 1 trzecia, czyli 3 szóste plus 2 szóste to jest 5 szóstych logarytmu przy podstawie 2 z 6, czyli logarytm przy podstawie 2 z 6 do potęgi 5 szóstych. No i to jest zapisane za pomocą jednego logarytmu. I podpunkt F, podobnie, tylko tu mam trzy logarytmy.
Logarytm przy podstawie 1 druga, to już od razu napiszę 2 do minus pierwszej z 3. Logarytm przy podstawie 2 z 2 do minus drugiej z 3 plus logarytm 0,125, czyli 125 tysięcznych, to jest inaczej 1 ósma, czyli 2 do minus trzeciej z 3. Czyli minus 1 logarytm przy podstawie 2 z 3, minus 1 druga logarytmu przy podstawie 2 z 3 i minus 1 trzecia logarytmu przy podstawie 2 z 3. I znowu albo każdy logarytm będę zamieniał na potęgę, albo dodam do siebie, czy odejmę od siebie te liczby tak jak wyrazy podobne, czyli mam minus 1, minus 1 druga, czyli 3 szóste i minus 1 trzecia, czyli 2 szóste, czyli mam minus 1 i 5 szóstych, czyli minus 11 szóstych logarytmu przy podstawie 2 z 3. No i żeby zapisać to jako potęgę, to mam logarytm przy podstawie 2 z 3 do potęgi minus 11 szóstych, czyli jest to zapisane za pomocą logarytmu przy podstawie 2, czyli polecenie w zadaniu.